Witam Państwa początkiem lutego. Taką mamy ładną pogodę. Bardziej przyniosą wiosnę niż początek lutego. No ale bywa i tak. Zobaczymy, co będzie dalej. Tak jak tłumaczyłem, tutaj w tej mojej mnożarce już pełno posianych nasion. Głównie to są zioła, ale dużo jest i warzyw. Warzywa, głównie pomidory, papryka, które będą uprawiane u nas w naszym gospodarstwie w tym roku. W tamtym roku zrobiliśmy tak, że nie mieliśmy pomidora wiosennego, bo praktycznie od paru lat jest ciężki temat ze sprzedażą, ale i tak jeździmy po targach, więc jest nadzieja, że coś tam się sprzeda zawsze. To była papryka, z pomidorów to bardzo dużo. To naprawdę nie po dużo krzaków, po kilkadziesiąt każdej odmiany, ale dwa razy w tygodniu zawsze będzie co wziąć na te targi i pokazać ludziom, jak to ma wyglądać. Żeby mieli smak swój, bo każdy niestety klient w tej chwili co innego kupuje. I to są ciężkie takie rzeczy. Z tymi rynkami się zrobiły, tak jak tłumaczyłem wcześniej, ja mieszkam na wsi. Dookoła też są wsie, jest dwa miasteczka kilkutysięczne. Naprawdę to jest też ciężko sprzedać, bo każdy ma jakiś ogródek praktycznie swój. Mówię, miałem dużo pomidora na jesieni, dwie nawy i się bardzo dobrze sprzedawał i cena była dobra. Była kalkulacyjna rzecz z tymi, no niestety jest, zobaczymy jak będzie, ale i tak jeździmy po targach, bo mamy ogórki w lecie, później pomidora gruntowego, więc też <clears throat> nas na targach widać. Przy okazji coś może się sprzeda innego. To jakieś szpory, tu cebula, ogórek. Część też z tych nasion to jest <clears throat> robiona sadzonka, sprzedawana jako sadzonka w dużej mierze. Głównie jest nasze gospodarstwo nastawione na produkcję sadzonki i kwiatów. Ale w lecie, żeby było z czego żyć też, jakiś dochód był, to są uprawiane pomidory. Będą bardziej, bo mówię, w tym roku nie było, bo naprawdę ciężko sprzedać. Ogórek jest uprawiany w dużej ilości. Dużej na tyle, żebym mógł to sprzedać na lokalnych rynkach. Nie są to hektary, a arowe rzeczy, ale akurat nie ma z tym problemu, ja sobie spokojnie to na rynkach mogę sprzedać. Co chodzi o odmiany, no polecam głównie wybór odmian F1. Zawsze te odmiany są odporniejsze na choroby i na dużo innych rzeczy, na warunki stresowe. Tutaj zaraz wam chciałem taką ciekawą rzecz pokazać, jak trafię. O, proszę, dwie takie same nazwy od odmian, proszę.
I teraz tak, chyba Państwo widzą na zdjęciu, jak to wygląda. Jeden jest drobny, drugi jest duży. I tak dokładnie piszę. Jedna nazwa, dwie całkowicie inne odmiany. Nie będę tłumaczył o uprawie, bo każdy sobie może przeczytać i każdy ma swoje doświadczenia. To chyba tak. Tu gdzieś coś było, o to jest kapusta taka posiana. Później pokażę na filmiku w dalszej części, jak wschody, bo przecież to jest rozstawione. Siewki stoją w folii już w tunelu, nawie. To jest jeszcze w mnożarce wszystko. Tak to wygląda. Jest zapakowane w reklamówki, żeby wilgoć nie uciekała. Cały czas wilgotno było. Myślę, że jutro się zaczną pierwsze wschody już. Tutaj w tej mnożarce. Z tych ziół, które wcześniej wschodzą, bo mówię, bo pomidor to potrzebuje tam kilku dni. Niektóre zioła po 2 dniach powinny pokazywać już kiełki pierwsze. Tak to wygląda. I o, tutaj taki widoczek. Wieje bardzo dzisiaj. Naprawdę bardzo dzisiaj wieje. Szkoda tuneli tam miszawia, ale tamte są pozdejmowane, te co są, będą uprawiane warzywa, tylko te co mnożarki są. To są <clears throat> przykryte. Ale w tunelu już dzisiaj ciepło też jest. Tam jest odkryte całą noc, nawet były te sałata i kapusta. Tak to wygląda. No i tak mówię, polecam głównie te odmiany z F1, one są odporniejsze i są ustalone, gdzie dana odmiana ma być dana odmianą, a nie coś tam podobnego wyjdzie. Zbliżonego. Nawet kwiaty też z tych nasion lepszych wychodzi to, co pisze, a nie to, co chce urosnąć. Takie to są te zasady tego wszystkiego. Proszę bardzo, spróbuję drugi filmik później nagrać z tymi rosadami. Tutaj mamy, jesteśmy w tunelu, mamy <clears throat> rosadę, siewki właściwie jeszcze. To kapusta, to jest sałata, nie ma tego dużych ilości, tak jak tłumaczyłem wcześniej. Teraz tłumaczę, robię po trochu, małe ilości, nie ma sensu tego więcej robić. Bo ja jeżdżę po bardzo małych tych rynkach, więc mówię, tu jest sałata, kapusta jeszcze raz. Pogoda nawet w miarę, tak jak na luty dzisiaj, słoneczko tam gdzieś się przybija. Tu jest tunel, ten właściwie nawa jedna, tak to wygląda. Zacząłem już folię trochę kleić, bo przez tych prac jest coraz więcej zaczyna zbierać, bo tutaj jest przerwane mam. O tak to wygląda. Już po kilkuletnia, więc się odrywa od takera, to się drze, no niestety.
No to tylko mech, pełno go wszędzie, niestety. Druga strona tylko jest przyczepiona, bo tutaj gdzieś kiedyś sobie rozpaliłem, bo mi zimno było pracować. No i porządki do pudełka, jak się rozpali, to pójdę do pudełka w piec. Tu jest folia złożona, żeby w razie czego, jak będzie zimniejsza temperatura, żeby to przykryć. To wszystko stoi na styropianie. Tu pod tym stołem, pod spodem jest piec. I tutaj bardzo grzeje, więc po to jest styropian, żeby tę temperaturę izolować gorąca. Tak już zostanie w tej chwili, to bardziej izolacja od zimna. Później będzie z tego styropianu izolacja od ciepła. Tutaj wysokiej temperatury nie ma dzisiaj. 5,5 stopni. Jest rano, to też później tam do kilkunastu dobija, chociaż przy słonku to któregoś dnia widziałem 19 i z czymś nawet na tym termometrze. W skrzynkach to stoi, żeby nie przykrywać bezpośrednio po tym. Tu ma światła, trochę taka pusta i sałata. Mamy niestety, <clears throat> mamy teraz piękne pory roku. Ta zima trochę nam odpuszcza, nie zawsze mrozi, nie zawsze śnieży. Chociaż dalej za jakiś tydzień znowu straszą zimą. Ale jak na razie możemy korzystać z uroków tego, co mamy. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam na kolejne moje filmy o ogrodnictwie, o roślinach, których uprawiamy tutaj, w naszym ogrodnictwie. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny film.